I co, masz pan coś?
Nie ma tutaj, nie ma.
Sam na pewno, ja mówię, co grzyb jest, to tam jest na pewno. Tylko patrz.
Nie ma tutaj. Ty!
Jest?
Nie wiem, poczekaj.
No.
Ty! Znalazłem Neo!
Ale, no czekaj, ty.
No!
No to idę, czekaj, czekaj. Czekaj, kurde, ty.
Znalazłem Neo, też znalazłem Neo.
Ty, no to czekaj, słuchaj, lecę do ciebie i będziemy oglądać, nie?
No!
Czekaj, lecę. Jaki to masz, jaki to ma kolor? To jest taki jak mój, ten szary, to jest jakiś...
No takie Neo, też to jest takie Neo.
Ty, no to fajne to, ale to...
To niebieskawy taki kolor mam, ale...
Jak, niebieskie?
No, takie niebieskie Neo.
A to może jakąś nową wersję wydali, ty.
Może znalazłem lepsze.
Bo to jest tak jak wiesz, jak ja znalazłem tą starszą, może ty już masz nowszą teraz wersję.
Może to jest, może. Nie wiem, ale...
No to ciekawe, wiesz, jak to...
Tylko nie wiem, jak to będzie latać, bo nie mam jeszcze tego, tej torebki takiej męskiej.
A
No. Kontrolera tego.
ty, no to słuchaj, to nie wiem, no idź szukaj w tą stronę.
Tam, mówisz?
No gdzieś tam idź w tamtą stronę, a ja pójdę tu, w tamtą stronę i...
Dobra, to ja idę szukać jeszcze tej drugiej części do tego, dobra.
No dobra, dobra, no.
No, żeby mi...
Jak coś to trzyma.
No. Dobra.
Jak to wygląda, słuchaj? Znalazłeś? Bo to mówię, że coś znalazłeś, tak?
Znalazłem, no, znalazłem drugą część. Pasuje do tego.
No.
Znalazłem taki sterownik, to jest do tego.
Aha, ty, to fajne to.
To, no, takie tu leżało i to pasuje.
No.
I to mi teraz konweniuje do tego Neo.
Czekaj, ja to... Może jakoś to tak... Ty, ale to jest całkiem, całkiem inne. Zupełnie...
Zupełnie inne, no.
Zupełnie coś innego.
Nie, ale to mi pasuje do tego, do Neo.
Fajne, fajne. A to Neo, gdzie to masz?
No tutaj mam to Neo. I to mi właśnie, i to mi bardzo dobrze pasuje do tego.
Aha! No to fajne.
No, bo to mi teraz konweniuje, bo teraz mam Neo do kawy.
Aha. No dobra, to fajne to masz.
No.